Od kilku lat obserwujemy znaczne wzrosty w eksporcie produktów drobiowych. Jest to możliwe dzięki rosnącej krajowej produkcji, a także wysokiej konkurencyjności naszych produktów drobiowych na rynku unijnym. Przewidujemy, że również w tym roku wzrost eksportu produktów drobiowych będzie spory, około siedmioprocentowy w wadze produktu. Również w kolejnym roku przewidujemy, że te wzrosty będą kilkuprocentowe eksportu. A będzie to nadal możliwe dzięki wysokiej konkurencyjności cenowej naszego drobiu, dobrej jego jakości, uznanej jakości na rynku nie tylko unijnym, ale światowym. Ponadto myślę, że nadal będziemy pierwszym producentem w Unii Europejskiej tego gatunku mięsa.